Cześć, witam Was w kolejnym filmie instruktażowym naszej produkcji. Dzisiaj weźmiemy na warsztat drukarkę H P Deskjet Ink Advantage dziesięć piętnaście.
Włączamy drukarkę. Przygotowujemy drukarkę do pracy. Otwieramy drzwiczki dostępu do zbiorników. Karetka ustawi się w pozycji wyjściowej, umożliwiając swobodne wyjęcie zbiorników. Pojedynczo wyjmujemy zbiorniki, przyciskając je delikatnie do dołu. Rozpakowujemy nowe zbiorniki. Zdejmujemy taśmy zabezpieczające. Sprawdzamy, czy na elektronice zbiornika nie ma zabrudzeń. Zakładamy nowe zbiorniki do drukarki. Dociskamy je do momentu usłyszenia charakterystycznego kliknięcia. Zamykamy drzwiczki dostępu do zbiorników. Na ekranie monitora pojawi się komunikat zalecane wyrównanie. Należy postępować zgodnie z zaleceniami, wciskając wyrównaj.
Mam nadzieję, że wymiana u Was także przebiegła pomyślnie. Zapraszam do oglądania innych filmów instruktażowych na naszym kanale na YouTubie. Zapraszam także na stronę naszego sklepu d r tusz kropka p l.